Cześć! Jeśli zamierzacie jedynie przelecieć ten film wzrokiem, stwierdziwszy, że znacie wszystkie słowa, zachęcam, żebyście jednak dali szansę, ponieważ oprócz słów padnie też parę zasad odnośnie ich używania. Ja jestem Szymon, a kanał Języki Proste. Zapraszam. Ten film dedykuję Oskarowi, który niecierpliwił się w komentarzach. Mam nadzieję, że ten film przypadnie Ci do gustu. Nie zapomniałem o filmach z francuskiego, nie bójcie się. I dzisiejszy temat trudno nazwać. Pewnie jakoś to zrobiłem, bo film musi mieć nazwę. Dziś słowa przedstawię w przykładach, a nie oddzielnie. To ma chyba więcej sensu. Il y a des gens qui n'aiment pas des pommes. Jeśli oglądaliście poprzedni film z tej serii, wiecie, co oznacza il y a w jednym z kontekstów, ale tu kontekst jest nieco inny. Jeśli po il y a mamy rzeczownik, który nie jest jednostką czasu, to nie będzie znaczyło temu, tak jak mówiliśmy sobie, a po prostu polskie jest. Jeśli znacie angielski, podpowiem wam fakt, że tam używamy w tym miejscu there is, there are. No właśnie, w angielskim czy w naszym języku, w języku polskim mamy rozróżnienie, mówimy jest człowiek, ale są ludzie. We francuskim nie. Zawsze mówimy il y a, tak jak tutaj. Są ludzie, il y a des gens qui n'aiment pas des pommes. A więc są ludzie, którzy nie lubią jabłek. Mais il n'y a pas de gens qui n'aiment pas le chocolat. Ale nie ma ludzi, którzy nie lubią czekolady. A więc tam, gdzie w języku polskim mówimy nie ma, we francuskim po prostu tworzymy przeczenie od tego, o czym już sobie mówiliśmy, od il y a. Il n'y a pas. Nie ma. Uwaga, jeszcze wtrącenie, gdybyście chcieli powiedzieć o pogodzie, jest ładna pogoda, jest ciepło, to wtedy wyjątkowo nie używamy il y a. We francuskim mówimy il fait. No tak po prostu już jest. A więc moglibyśmy o pogodzie powiedzieć il fait beau, il fait chaud, il fait froid. Jest ładnie, ciepło, zimno. Zanim przejdziemy do konkretu, jeszcze kilka luźnych słów oznaczających jakąś zbiorowość, jakieś towarzystwo. Ce sont ma mère et mon père. Oczywiście e jest podstawowym francuskim spójnikiem, który my tłumaczymy na i. Ale musicie wiedzieć, że żeby nie powtarzać tego i, a więc e, możemy użyć paru innych słów. Gdybyśmy chcieli kontynuować tę wypowiedź, moglibyśmy powiedzieć et aussi ma sœur. Co prawda znów użyliśmy e, ale już nie jest takie gołe, bo obok znajduje się aussi. I przetłumaczylibyśmy to na polski na ale także moja siostra. Et j'ai également un frère. I mam również brata. A jak wskazać na towarzystwo? Je voudrais voyager avec toi. Chciałbym podróżować z tobą. A więc słowo avec. Tutaj wyraźnie czytamy tę końcówkę avec. Malheureusement, je voyage sans toi. Niestety podróżuję bez ciebie. A teraz przejdźmy do tego zapowiedzianego przeze mnie konkretu. Gdybym zapytał na przykład combien d'amis są là?
Ilu przyjaciół tutaj jest? No właśnie, to jest ten cały konkret. Po polsku zarówno pytamy, ilu jest, jak i odpowiadamy jest wielu, jest większość. Natomiast we francuskim w każdej z tych sytuacji użyjemy liczby mnogiej. Zapytamy dosłownie ilu są, ale także odpowiemy w taki sposób jak są wielu, są mało i tak dalej. Zobaczycie to na kolejnych przykładach. A z pytania poznajemy konstrukcję combien de, ile czegoś. Na to pytanie oczywiście możemy odpowiedzieć jeden, dwóch, czterech, ale dziś nie będzie o liczbach. Jeśli taki film na kanale się pojawi, to będziecie mogli go teraz kliknąć w rogu. Dziś powiemy o takich słowach jak wielu, niewielu, żadnych, wszyscy. No właśnie, jak to powiedzieć po francusku? Jest o czym mówić, a już mówię dlaczego. W języku polskim możemy powiedzieć jest wielu przyjaciół, ale jak gdyby nigdy nic, możemy też powiedzieć jest wielu i postawić kropkę. We francuskim niestety rzadko jest taka możliwość. Przedstawię tę zasadę na języku polskim. Mamy tutaj koło siebie wielu, a później przyjaciół. Za to w drugim przykładzie mamy po prostu jest wielu. A więc brakuje nam tego rzeczownika, tego słowa przyjaciół. I oczywiście w języku polskim nie ma kłopotu, ale we francuskim inaczej powiemy, kiedy tego słowa użyjemy w towarzystwie tego rzeczownika, na przykład właśnie przyjaciół, a inaczej, kiedy będzie sam. A przynajmniej odnośnie większości słów. Zacznijmy od sytuacji, gdy znajdują się wszyscy. Jeśli zamierzamy użyć tego rzeczownika, na przykład przyjaciele, to powiemy tous mes amis sont là. Wszyscy moi przyjaciele są tutaj. Albo toutes mes amies sont là, czyli wszystkie moje przyjaciółki są tutaj. Bo jak widzicie, jako że tym słowom towarzyszy ta rzecz lub osoba, no to to słowo często się lekko zmienia. No i domyślacie się, że gdybyście chcieli powiedzieć po prostu wszyscy są tutaj, a więc bez słowa przyjaciele, to musielibyśmy to powiedzieć jakoś inaczej. Akurat odnośnie tego słowa najczęściej używa się konstrukcji tout le monde. Co to znaczy? Dosłownie znaczy to cały świat. Jeśli uczyliście się jakichś innych języków romańskich, to na pewno kojarzycie, że francuski nie jest tutaj wyjątkiem. Powiemy zatem tout le monde est là. Dosłownie będzie to znaczyło cały świat jest tutaj. Zobaczcie, że nie są wszyscy, tylko jest, bo mówimy tak jakby o świecie, ale my w języku polskim rozumiemy to jako wszyscy są tutaj. A jacy wszyscy? No, tego tutaj już nie określamy. Teraz już będzie nieco łatwiej, obiecuję. Skoro byli już wszyscy, to czas na większość. Tutaj nie ma jako tako kłopotu. La plupart de mes amis font des courses. Większość moich przyjaciół robi zakupy. Niech będzie coś takiego. Gdybyśmy nie chcieli użyć słowa przyjaciół, tylko po prostu większość robi zakupy, a kogo to już musi wyjść z kontekstu, to normalnie mówimy la plupart font des courses. We francuskim w każdej tej sytuacji użyjemy liczby mnogiej. Dosłownie powiemy większość robią, wielu robią.
No właśnie, gdybyśmy teraz chcieli powiedzieć już nie większość, ale po prostu dużo albo wielu. Beaucoup de mes amis habitent seuls. Większość moich znajomych mieszka samych. No właśnie, dosłownie mieszkają. My po polsku powiemy mieszka. A jeśli bez słowa przyjaciół? Nie ma kłopotu. Beaucoup habitent seuls. Gdyby chodziło o kobiety, to nie ma kłopotu. W jednym i drugim przypadku zmienimy tylko resztę zdania, ale samo słowo beaucoup nie ulegnie zmianie. Jeśli mieliśmy wielu, to teraz pewnie kilku? Tutaj mamy słowo plusieurs i ono też się nie zmienia, a więc plusieurs amis apprennent le russe, albo po prostu plusieurs apprennent le russe. Kilku przyjaciół uczy się rosyjskiego, albo kilku uczy się rosyjskiego, a dosłownie uczą. O tym pamiętajcie. I jeszcze jedno, bardzo chcę o tym powiedzieć. Francuzi mają jeszcze jeden sposób na to, aby powiedzieć kilka. Możecie zapamiętać, że plusieurs to jest takie pięć, sześć, siedem, osiem, ale kiedy mielibyśmy na myśli mniejszą ilość, na przykład dwójkę lub trójkę, to powiemy quelques. Quelques amis apprennent le français. Kilku przyjaciół uczy się francuskiego, ale tutaj niestety, gdybyśmy nie chcieli użyć słowa przyjaciół, musimy to słowo zmodyfikować. Wtedy powiemy quelques-uns apprennent le français. Albo, jeśli mowa o kobietach, quelques-unes. Dosłownie to znaczy pewni jedni i pewne jedne. Może to wam pomoże w zapamiętaniu. Zostało nam jeszcze słowo niektórzy. Certains amis apprennent l'ukrainien. Niektórzy przyjaciele uczą się ukraińskiego. Jeśli bez słowa przyjaciele, tak samo. Certains apprennent l'ukrainien. Pamiętajcie, mówimy apprennent, a więc w liczbie mnogiej, a nie apprend. I na końcu mało. Peu d'amis n'apprennent rien. Mało przyjaciół nie uczy się niczego. A jeśli bez przyjaciół, peu n'apprennent rien. Mało nie uczy się niczego. I na końcu mały bonus. Mamy jeszcze takie słowa jak każdy, ale także żaden. Gdy mowa o tym pierwszym, kiedy obok dajemy jakiś rzeczownik, jest to po prostu słowo chaque. Ono się nie zmienia. Może teraz jakieś inne zdanie, na przykład chaque animal est mon ami. Każde zwierzę jest moim przyjacielem. Ale gdybyśmy chcieli powiedzieć każdy jest moim przyjacielem, już nie użyć słowa zwierzę, to powiedzielibyśmy chacun est mon ami. Czyli tak jakby każdy jeden. Jeśli znacie angielski, powinno wam to być znane. Tam też mówimy every animal, ale everyone. Dosłownie tak jak we francuskim. To naprawdę nie jest takie trudne. Ale jeśli we francuskim mielibyśmy na myśli kobietę, powiedzielibyśmy chacune est mon ami. I nie, to nie jest błąd, nawet kiedy mamy na myśli ami, czyli koleżanka, i tak powiemy mon, ponieważ zaczyna się od samogłoski. No i na końcu łatwo, żaden to po prostu aucun. Aucun ami n'est pas seul. Żaden przyjaciel nie jest sam. To się trochę ciężko wymawia, spróbujmy jeszcze raz powoli. A U czytamy trochę jak O, a te literki U, N czytamy przecież tak samo jak rodzajnik un, a więc aucun. A jeśli mamy do czynienia z rodzajem żeńskim, to powiemy aucune. Tak samo zresztą jak czytamy rodzajnik une. A bez rzeczownika bez zmian. Aucun n'est pas seul albo aucune n'est pas seule.
No, to by było na tyle, a jeśli wciąż wam mało, to możecie zerknąć do przypiętego komentarza, tam rzucę jeszcze kilka zwrotów, znajdziecie tam też fajne ćwiczenie. A ja się z wami żegnam i mówię do zobaczenia w kolejnych materiałach. A bientôt!